Ludzie mnie pytają, Epikube, czy da się podsłuchać policję? Moja odpowiedź oczywiście brzmi, no nie wiem, to zależy. No ale od czego to zależy? Od czego to zależy? Czemu tak jest? Odpowiedź brzmi, no to zależy, czy mieszkasz w dziurze, czy w trochę większej dziurze. Czy powiedzmy w Warszawie, czy powiedzmy, nie wiem, gdzieś na Wypizdowie na Podlasiu, gdzie jeszcze, nie wiem, psy dupami szczekają. No bo powiedzmy, w takiej Warszawce przykładowo, no nie posłuchacie sobie policji, no to jest niemożliwe, to jest tak zwana łączność cyfrowa, to jest zakodowane, najstarszym góralom się nie śniło, żeby coś takiego w ogóle posłuchać w takim mieście, nie? No nie. A z kolei jeżeli mieszkacie w mniejszych miastach, a nawet bym powiedział w takich średnich miastach, no to istnieje bardzo duża szansa, iż można coś takiego zrobić, ponieważ oni pracują na tak zwanym analogu. Czyli po prostu jest to wykonalne, możecie sobie technicznie rzecz biorąc posłuchać coś takiego. No a skoro mamy już takie, bym powiedział, bardziej techniczne sprawy za sobą, pozwolę sobie zacytować tutaj ze strony radioszynka.pl, jak to dokładniej wygląda. Także uwaga, cytuję. Słuchać możemy wszystkiego, co nadawane jest na falach radiowych, podobnie jak przykładowo przechodząc gdzieś obok możemy usłyszeć, o czym rozmawia patrol policji spisujący kogoś na ulicy. Ale co ważne, nie wolno nam jednak łamać zabezpieczeń, czyli zaszyfrowanego sygnału. Nie wolno nam też rozpowszechniać nagrań transmisji, ani żadnych danych, które usłyszymy. Dotyczy to również odsłuchu z głośników przy osobach postronnych. Nie możemy też oczywiście w żaden sposób wykorzystywać usłyszanych informacji. Po prostu. Jeżeli usłyszymy komunikat, który nie był dla nas przeznaczony, powinniśmy go od razu natychmiast zapomnieć. No i niestety, mimo tego, że nasłuch jest legalny, pewne służby mają naprawdę wielki problem ze zrozumieniem tego faktu. Przykładowo Straż Ochrony Kolei, widząc na przykład skaner radiowy w rękach pasażera, może mieć naprawdę chęć wysadzenia delikwenta takiego na najbliższej stacji, czy wezwać nawet policję. A to się, no, nawet mi osobiście zdarzyło. A ona lubi na przykład skonfiskować takie urządzenie, ta policja. Należy również pamiętać, że nadawanie bez pozwolenia radiowego poza pasmami, które tego nie wymagają, np. CB czy PMR, jest nielegalne i w skrajnych przypadkach możemy nawet iść za to do więzienia. Tak, takie rzeczy się działy. Zresztą nawet niedawno było głośno o sytuacji, gdzie przy użyciu samego radiostop pewne osoby bez przyczyny zatrzymały niejednokrotnie pociągi na liniach kolejowych. Grozi za to od 6 miesięcy do nawet 8 lat więzienia, naprawdę. No dobra, no ale czemu w internecie można znaleźć takie dane jak częstotliwości służb, na przykład na samej tej stronie Radioszynki? Czy wszyscy publikujący je łamią prawo? A odpowiedź brzmi nie. Prawo nie zabrania publikowania danych na temat używanych przez różne służby częstotliwości radiowych.
No i to w zasadzie byłoby na tyle. Mam nadzieję, że chociaż w jakimś stopniu przybliżyłem wam ten temat, jest wam szerzej znany, przynajmniej się starałem. Jeżeli miałbym coś dodać, coś ująć, to zapraszam do sekcji komentarzy, żeby mnie tam poprawić albo podyskutować, oczywiście w pełnej kulturze. Także mam nadzieję, że nie wsadziłem tutaj kija w mrowisko, ponieważ no, ten temat jest dosyć sporny, każdy coś innego uważa na ten temat, dlatego też zapraszam was jeszcze raz do sekcji komentarzy. Ale no, myślę, że wyszło dobrze. No to trzymajcie się, cześć, dobranoc, pa.